Tak, oczywiście.
Dzień dobry Państwu, witam na dzisiejszej konferencji prasowej Komitetu Wyborczego Polskiej Partii Pracy Sierpień 80. Ja nazywam się Bogusław Ziętek, jestem przewodniczącym Polskiej Partii Pracy Sierpień 80. Razem ze mną w dzisiejszej konferencji prasowej biorą udział pani Krystyna Kasper, kandydująca z pierwszej pozycji z okręgu koszalińskiego, pani Maria Marcinkowska, kandydująca z pozycji numer 3 z tego samego okręgu koszalińskiego, a także w konferencji bierze udział Jerzy Harłacz, kandydat na senatora z okręgu numer 99. Jest mi bardzo miło otwierać tą konferencję prasową w towarzystwie ludzi, którzy działają, są znani ze swojej działalności na szczeblu lokalnym. To są ludzie, którzy są aktywni i to są ludzie, którzy mają coś do zaproponowania zarówno społeczności lokalnej, jak i społeczeństwu całego kraju w tych wyborach, ponieważ ich doświadczenie w działalności w różnego rodzaju organizacjach społecznych, organizacjach, które na co dzień wspierają ludzi, jest na tyle duże, a sami oni są darzeni na tyle dużym szacunkiem, że z wielką przyjemnością przedstawiamy ich jako swoich kandydatów zarówno do Sejmu, jak również do Senatu. Pani Krystyna Kasper, bardzo proszę Pani Krystyno.
Witam Państwa serdecznie. Nazywam się Krystyna Kasper, mieszkam w Koszalinie. Kandyduję do Sejmu z listy Polska Partia Pracy Sierpień 80. Lista wyborcza numer 6, pozycja moja numer 1. Drodzy Państwo, jestem prezesem Polskiego Stowarzyszenia Diabetyków, a zatem znajoma i znana jest mi sprawa ludzi chorych, ludzi społecznie wykluczonych, wszystkich tych, którzy potrzebują pomocy nie tylko medycznej, jaką to ja w tej chwili chcę prezentować. Natomiast jest mi na sercu również, leży mi na sercu również sprawa osób niepełnosprawnych, tworzenie nowych miejsc pracy dla tych osób, którzy są po prostu, no powiedzmy sobie szczerze, nikt na nich nie zwraca uwagi. Natomiast my, jako kandydaci, obiecujemy ze swojej strony wszelką pomoc wszystkim tym, którzy tego potrzebują, ludziom ubogim, ludziom, tak jak już powiedziałam, społecznie wykluczonym. Jesteśmy gotowi na wszystko, wszystko, wszystko zrobić dla tych ludzi, prosząc tylko o poparcie nas w wyborach 9 października. Uważam, że oddanie na nas głosu nie będzie oddanym głosem na marne. Będziemy się starali spełnić swoje wszystkie marzenia, wszystkie plany i wszystkie zagadnienia, które są wypisane w naszych programach. A zatem jest nasze hasło, które jest hasłem przewodnim. Oni się kłócą, my wybieramy przyszłość. Dziękuję Państwu.
Dziękuję bardzo. Dziękuję pani Krystynie, która działa tutaj w stowarzyszeniu, które pomaga ludziom. Oczywiście Polska Partia Pracy Sierpień 80 przedstawia bardzo konkretne rozwiązania programowe, o których dzisiaj chcemy powiedzieć. To nie są obietnice, które składamy tylko i wyłącznie przy okazji tych wyborów, ale to są rozwiązania, które mamy gotowe w najważniejszych problemach społecznych Polski i Polaków.